Witam. Znajdujemy się na Wilanowie przy Alei Rzeczypospolitej, gdzie znajduje się to wygodne i funkcjonalne mieszkanie, na którego prezentację zapraszam. Mieszkanie znajduje się na wysokim parterze w nowoczesnym budynku posadowionym w dzielnicy Wilanów. Jego przestrzeń dziewięćdziesiąt sześć i pół metra kwadratowego podzielona jest pomiędzy reprezentacyjny przedpokój, funkcjonalnie zaaranżowany i umeblowany, ustawny jasny pokój dzienny z wyjściem do ogródka mierzącego około trzydziestu metrów kwadratowych. Funkcjonalnie zaaranżowana kuchnia ściśle współpracuje z pokojem dziennym. Z reprezentacyjnego przedpokoju jest wejście do trzech ustawnych sypialni. Całość aranżacji uzupełniają dwie wygodne łazienki. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta, zadzwoń do mnie.